Pokażę Twoją płytkę.
Mhm.
Pieces of My Journey, ale podróż trwa, prawda?
Cały czas.
No właśnie.
Nieustannie.
Ciekawi mnie taki moment zatrzymania w podróży, bo żeby coś opisać, czyli napisać kilka kompozycji, to trzeba się na chwilę zatrzymać w tej podróży, a może nie trzeba. Może można wielotorowo iść, wielowątkowo, tu tworzyć, tu już właściwie być w zupełnie innym punkcie.
Jeżeli mówisz o kompozycji, o komponowaniu, to utwory, które wchodzą właśnie w skład albumu, tak naprawdę proces twórczy ich był cały czas nieustanny, więc to nie było tak, że był czas na skomponowanie jednego utworu, tylko ten proces cały czas trwał, rozwijał się. Bardzo często już wiedziałem od początku, jaki utwór miał jak brzmieć, jaki miał mieć wydźwięk, ale właśnie przez długość pracy, przez to, że artyści, z którymi współpracowałem i z gośćmi specjalnymi, którzy są rozstrzelni po całej Polsce, też ta praca po prostu się wydłużała i ten proces twórczy trwał dość długo, ale sam moment właśnie, ta iskra, kiedy wpadł pomysł do głowy, to była czasami chwila, czasami troszeczkę dłużej.
Mierzenie tego czasu ma dla mnie znaczenie w Twoim przypadku, ponieważ po pierwsze, wydaje mi się wciąż, że jesteś młodym człowiekiem, a zapisałeś na tej płycie tyle inspiracji i tyle rzeczy pozbierałeś wcześniej, żeby je ułożyć. Na to potrzeba mnóstwo czasu. Z drugiej strony wydaje mi się, że jesteś zapracowanym człowiekiem i mieć czas z kolei na to, żeby sprecyzować myśl, powiedzieć sobie, jak ma to wyglądać, ten utwór konkretnie, z czego rezygnować, bo to jest też forma rezygnacji, jak słyszę na tej płycie, to jest nałożenie kilku procesów naraz. Kiedy to zrobiłeś?
Tak, tak. Tutaj bardzo, bardzo dziękuję za miłe słowa. Jeżeli chodzi o... Poruszyłeś kilka wątków. Jeżeli chodzi o proces twórczy, o czas, to tak naprawdę pewnie jak wielu, wielu jazzmenów ma osób, które zajmują się swoją twórczością, zajmuje to praktycznie głowę w 100%, wraca się do domu i głowa cały czas jest w salce albo jest przy instrumencie, przy komputerze, więc Tak naprawdę cały czas te dźwięki brzmią w głowie. Czasami pomysły rodzą się albo późno w nocy, albo bardzo rano, więc to po prostu cały czas trzeba być w gotowości.
Ale myślisz, że to intuicyjnie? To znaczy pozbierałeś ileś rzeczy, nasłuchałeś się też wielu rzeczy, niekoniecznie je zagrałeś, prawda?
Tak, tak.
One gdzieś tam zostały w tobie nawet nieświadomie, po prostu się układały jakoś? Budzisz się w nocy, tak, złożę z tego kompozycję?
Tak, czasami na przykład przyśni mi się jakiś motyw, albo na przykład coś mi wpadnie do głowy, albo zagram na perkusji jakąś frazę.
Bo później to bardzo precyzujesz, wiesz, później to już jest świadoma rzecz, jak słyszę na płycie.
Mhm.
No, nie jest przypadkiem, że akurat ten utwór idzie, nie wiem, w stronę R&B, ten utwór idzie z kolei w stronę soulu, a inny ma odcień zupełnie jeszcze innego gatunku muzycznego, prawda?
Tak, tak, absolutnie. No to, o czym wcześniej wspomniałem o tych inspiracjach, to tak naprawdę to są takie chwilowe strzały, gdzie czasami jakiś motyw po prostu wpadnie do głowy, ale jeżeli chodzi o kompozycję jako całość, to jest to coś dużego, coś pełnego, co tak naprawdę dojrzewa przez dłuższy czas. I tak naprawdę cały czas w tych kompozycjach jest balansowanie i też staram się bardzo, bardzo mocno zbilansować i zbalansować właśnie ten trzon jazzowy, ale żeby to jednak było troszeczkę piosenkowe, żeby była i melodia, i tekst, ale żeby było też troszeczkę elektronicznie, więc cały czas staram się układać te kolory tak, żeby finalnie nie przedobrzyć w którąś ze stron, ale żeby to było też harmonijne, żeby słuchacz nie miał wrażenia, że te kompozycje są zupełnie odstrzelone od siebie, są różnorodne, ale one przechodzą jakby przez siebie.
My way, my way.
No tak, opowiadasz jakąś historię, swoją historię. Tutaj teraz podkreśliłeś w ogóle, które rzeczy w muzyce bawią cię najbardziej, które zostały w tobie. Od tej elektroniki zacznę od końca teraz twojej wypowiedzi do jazzu, bo jazz jest podstawą, tak?
Tak, jazz, ale
A co to dla ciebie oznacza, że jazz jest podstawą?
jazz, czyli improwizacja, harmonia i relacja muzyków, instrumentów podczas grania w kompozycji. Jakby to jest dla mnie jazz. Jakby mówiąc słowo jazz, to mam na myśli, bo mamy bardzo wiele stylów, podgatunków jazzu i szczególnie w obecnych czasach, kiedy wszyscy...
Sam nie tylko je mieszasz, utrudniasz je.
Tak.
No wiesz, sam brudzisz taką czystkę jazzu, elektroniką na przykład, jeżeli już tak jedziemy ekstremalnie, prawda?
Mhm. Nawet bardzo. <laughs> Tak.
No sam to czynisz, czyli w pewnym momencie co? Zostaje ta harmonia, a reszta ma być dopowiedzeniem do tego, co słyszę w harmonii?
Ma być wrażenie finalnie, że jest to podszyte jazzem, czyli jest ta relacja pomiędzy instrumentami specyficzna właśnie dla jazzu, ta konwersacja pomiędzy instrumentami i tak naprawdę solówki, tylko że w proporcjach właśnie odpowiednio dobranych w każdej kompozycji.
Tłem?
W jednej mamy dużo więcej, w niektórych to jest tylko wstawka, w niektórych w ogóle nie ma improwizacji, ale za to na przykład jak w Anomalies Love jest rozbudowany harmonicznie bridge wokalny z fortepianem, który jest właśnie taki neo-soulowy, jazzowy, więc gdzieś tam cały czas to odcienie po prostu.
Ciągle mówisz o jakichś liniach podziału, których dobrze jest, jak słuchacz później nie słyszy, prawda?
Tak.
Chyba że ktoś rozważa to, zaczyna rozpracowywać, tak jak my chociażby tutaj w tej rozmowie. Ale skoro mówisz o takich liniach podziału, to dla słuchacza, myślę, w tej chwili najciekawsze będzie, gdzie jest pomiędzy melodią a harmonią i co jest ważniejsze.
Wydaje mi się, że melodia jest ważniejsza, ponieważ każdy tak naprawdę zwraca na to uwagę, jeżeli ktoś nie jest absolwentem uniwersytetu muzycznego, to zwraca uwagę po prostu na najważniejsze, a zarazem na najprostsze rzeczy, czyli po prostu jakie ma odczucia związane z kompozycją i czy ta kompozycja po prostu ma melodię. Wielokrotnie słyszałem bardzo, bardzo fajne wypowiedzi osób, które słuchały płytę, a niekoniecznie słuchają jazzu i mówiły, że jazzu niekoniecznie, ale moja płyta im się podoba, bo ma melodię i fajnie się tego słucha. I to jest dla mnie...
Bo to nie jest płyta jazzowa.
To jest płyta oparta na tym, o czym mówiłeś.
To jest płyta moja. <laughs>
Zgoda, to jest płyta pełna piosenek i to rzeczywiście takich nawet powiedziałbym bardzo współczesnych, osadzonych we współczesnej muzyce rozrywkowej i tu bym Cię sklasyfikował bardziej, niżeli jako jazzmana, chyba że wejdziesz na scenę i zostawisz tylko improwizację i mi pokażesz po prostu, że grasz w dalszym ciągu jazz, od którego zaczynałeś.
Mhm. Mhm.
Ja to tak odbieram dzisiaj.
Mhm.
Jest hip-hop, jest każda forma wypowiedzi używana dzisiaj przez różne gatunki muzyczne, więc wydaje mi się, że w tym kierunku poszedłem.
I live on the light that leaks from their hearts. I shine like a star, don't come too close. I wanna blow out, I wanna burn like fire, fire. And now I start the show. I'm shining like gold. You want out there, but you can only shine in my light. Even if you want to do it. You don't know how, 'cause you don't have it inside. You don't believe so, so you're gonna see. Like I am, I rise, I shine, I grow, I am, I'm burnt, I am a star. My name is Pride. Don't know, you lie, you want no more. Still, for sure, I want to fight for M. I rise, I know my soul, I know I'm strong. I trust myself, I said, and what you wanna ask for more?
Tak, tak. Nigdy nie używałem się, nie uważałem się za jazzmana mainstreamowego. Nigdy jakby nie czułem, że tylko to jest mi pisane. Zawsze właśnie jazz odbierałem jako formę wolności, jako wypowiedź, w której możemy właśnie dużo mieszać, ale ten przekaz właśnie piosenkowy, który tutaj jest mocno rozbudowany, jest dla mnie też bardzo ważny, bo wokal jest, uważam, najmocniejszym takim medium, które dociera do słuchacza. Żaden instrument niestety tego nie ma, więc tutaj...
Tak, no w konsekwencji myślisz formą, to prawda, i ją dopracowujesz, nawet bym powiedział, że do perfekcji.
Tak. Mhm.
Czyli to jest zapis, wrócę teraz do myśli o podróży, bo to jest nie tylko w tytule zapisane, ale dosyć, dosyć ważne dla tego wszystkiego, co tu słyszę.
Mhm.
Wrócę do podróży. Więc to jest zapis wielu momentów, które ci się zdarzyły w życiu?
Tak, tak, tak.
To są prawdziwe...
Mógłbyś konkretnie powiedzieć, no dobrze, The City to mniej więcej ten czas, to miejsce, ci ludzie?
Absolutnie tak. Każda z kompozycji to jest czas spędzony z gośćmi, którzy są na tej płycie, z muzykami. To jest mój czas, konkretna fascynacja, emocja.
Czyli muzycy inspirują cię najbardziej? Ci konkretni na dodatek, których zaprosiłeś?
Też, tak. Dlatego ich zaprosiłem. <laughs> Tak, jakby na trzech swoich płytach mam gości specjalnych i każdy z gości jest przemyślany i każdy z gości jest, ponieważ właśnie jest osobą, która wprowadza odpowiednią energię albo gra po prostu w sposób, który bardzo, bardzo po prostu wpasowuje się w ogólną wizję tej kompozycji, która powstaje.
Okej. Gniewomir, postawię bardzo męską tezę. Jeżeli czegoś ci brakuje, nie potrafisz tego, nie wiem, nie znalazłeś w sobie, albo nie wypracowałeś jeszcze technicznie i samemu nie mógłbyś tego zagrać, odtworzyć, nawet wręcz zapisać w utworze, zapraszasz gościa, który to potrafi i on dopełnia twoją muzykę?
Mhm. Może po części tak jest, ale to bardziej chodzi tak naprawdę o to, że ja czuję się jak aranżer, jak osoba, która organizuje. Zawsze miałem do tego predyspozycję od najmłodszych lat, więc tutaj też w zespole absolutnie korzystam z pomocy Zdzisława Kalinowskiego, Maćka Kądziele Minti, którzy też właśnie kompozytorsko jak najbardziej mnie wspierają.
No i każda z tych osób jest zupełnie inna. Również jak patrzę na to, jak składa swoje utwory, prawda?
Specjalnie, tak. Tak. I bardzo się z tego cieszę, że właśnie Maciek wprowadza troszeczkę takiego jazzowego zamieszania. Martyna jest mocno elektroniczna i właśnie wprowadza tu bardzo ważną warstwę wokalu. Zdzisław bardzo dobrze operuje pomiędzy właśnie taką muzyką produkcyjną a jazzową, więc to wszystko fajnie się miesza i tworzy właśnie taką no mieszankę, która najbardziej mi odpowiada, ponieważ kocham jazz, kocham elektronikę, kocham takie neo-soulowe utwory. A jeżeli chodzi o samą kompozycję, to bardziej bym to odbierał na zasadzie, że gość, który przychodzi, daje swój wkład i polepsza, uzupełnia, bardziej ubarwia kompozycję. I też mam do tego ogromną słabość, ponieważ widzę, jak to wszystko po prostu rośnie i pęcznieje, jeżeli coraz więcej osób, coraz więcej energii i wizji zaprasza się do projektu.
Zgoda, też tak to odebrałem, ale też sobie pomyślałem, słuchając w kilku momentach różnych twoich gości, w tym chociażby Marka Kądzielę, by wymieniać dalej te nazwiska, które pojawiają się na tej płycie, że to nie tylko o to chodzi. Właściwie powoduje, że można słuchać tego utworu w sposób prosty.
jako piosenki, jako utworu, albo zagłębiać się i stwierdzać, o rany, tam się tak wiele rzeczy dzieje.
Mhm.
Uproszczenie jest dla słuchacza, któremu ma to nie przeszkadzać, natomiast jeżeli już wejdziesz w detale, no to właśnie ci muzycy, czasami ekstrawaganccy, powodują, że coś tam się dzieje i ty to zostawiasz, zgadzasz się na to, bo rozumiem, że to jest wcześniej niewymyślone, pozwalasz Markowi na przykład, żeby to zrobił.
Poruszyłeś bardzo ważną dla mnie rzecz i bardzo Ci za to dziękuję. Tak, absolutnie staram się robić w pierwszej chwili muzykę, która jest prosta i dla słuchacza, który nie jest jazzowy, przyswajalna, a z drugiej strony, jeżeli właśnie się wgłębić, to zostawiam i produkuję mnóstwo takich smaczków, które gdzieś tam żyją swoim światem drobnym. Jeżeli chodzi o te drobne rzeczy, które dzieją się w kompozycji, to bardzo często jest to moja aranżacja. Często w studiu razem wypracowujemy z gośćmi, jak mają zagrać, jaką frazę, w jakim stopniu i w jakim momencie. Często też jest tak, że na przykład gość albo muzyk z mojego zespołu gra swoją partię, po czym ja ją tnę, moduluję, zniekształcam, przenoszę w różne miejsca i to aranżuję wszystko. A czasem jest tak, że po prostu dostaję track.
A zaskakują cię czasami?
To jest najpiękniejsze, bo wtedy kompozycja, na przykład planowałem pójść w którąś ze stron i nagle dostaję track na przykład od Piotra Schmidta w solówce i nagle okazuje się, że tam trzeba jeszcze coś dodać, bo właśnie solówka poszła w tą stronę, więc to jest świetne, że artyści, którzy są na płycie, jeszcze bardziej stymulują mnie, dlatego też ich biorę, ponieważ jest to bardzo inspirujące. Często też na przykład grając na koncercie zaimprowizujemy z zespołem jakąś frazę i ona mi się na tyle spodoba, że później ją wpisuję jakby w nuty i to jest aranż.
Piotrek Schmidt to też jest elektryczny, więc wydaje mi się naturalne, że wybrałeś go.
Jak najbardziej.
Ale jest tam na tej płycie na przykład Maciej Kociński, który wydaje mi się z kolei bardzo ładnie stonował niektóre momenty na tej płycie.
Tak.
Czyli jakby jest przeciwwagą dla, nie wiem, nawet dynamiki tego wszystkiego, co się ma tam dziać. Potrzebowałeś takiego człowieka, nie wiem, może poprzez niego chciałeś też swój romantyzm pokazać w pewien sposób.
Maciej Kociński to osoba, którą niezmiernie szanuję, uważam za genialnego artystę i możliwość zaproszenia go na płytę jest dla mnie ogromnym zaszczytem i właśnie grając w utworze Rush, dwie solówki tak naprawdę, bo jest w środku taka odjechana solówka, tak, która składa się z dwóch części i na końcu jeszcze jest taki special chorus, na którym on jeszcze, jak słucham tej solówki, to mam wrażenie, że my tam gramy właśnie kopy, ten riff na koniec, a saksofon właśnie tak się odbija jak od takich fal, po prostu tak sobie spokojnie właśnie tonuje tą energię, więc to jest taki szlachetny bardzo element w tej kompozycji.
Mhm, to prawda. No tak to odebrałem. Nawet powiem szczerze, jeszcze raz podkreślę, trochę romantycznie też na to spojrzałem, bo to tak pewnie jest.
Tak.
Najłatwiej byłoby, zresztą nie wiem, czy najłatwiej mówić o Patrycji. Już wcześniej wspomniałeś, czym jest głos w ogóle i jak go traktujesz. No i jeżeli wymieniamy właśnie te postaci, no to chyba Patrycja tutaj ma taki wiodący głos w całej tej dyskusji, czym jest twoja kompozycja i czym jest w ogóle twoja piosenka.
Patrycja jest gościem specjalnym w dwóch kompozycjach, w Anomalies Love i w utworze Rain. Utwór Anomalies Love powstał tak naprawdę bardzo dawno i do tego utworu powstała partia fortepianu i wokalu przeze mnie. Patrycja rozwinęła
Tylko pokażę.
bardzo dobrze.
Okej.
Patrycja rozwinęła właśnie te melodie, które są w kompozycji i też w utworze Rain to już jest jej kompozycja, jeżeli chodzi o partię wokalów, o w sumie chórki, które tam są.
Ja tego tak pomyślałem, że oddaje sens, istotę tego wszystkiego, co jest.
No, ma piękny głos, ma piękny zmysł komponowania melodii, więc
Rozumiem, że dla niej komponowałeś, tak?
Utwór Anomalies Love powstał, mówiąc bardzo szczerze, powstawał przez bardzo długo, ponieważ kiedyś pracowałem w szkole baletowej i tam akompaniowałem na perkusji, na instrumentach perkusyjnych i na fortepianie do lekcji tańca współczesnego, do różnych choreografii. I melodia ze zwrotki i ten riff taki miarowy, on właśnie powstał na lekcji do jednej ballady właśnie tanecznej, do tańca. I później jak Patrycja go usłyszała i chciałem zaprosić Patrycję, to ona stwierdziła właśnie, że może pójść w tą stronę. Też wymyśliła tytuł utworu i właśnie skomponowała tekst, dokomponowała refren, bridge i tak finalnie powstało.
Żeby było jasne, pomyślałem o barwie jej głosu, sposobie jej śpiewania, że miałeś to gdzieś w głowie, myśląc o tym, że to tak, a nie inaczej zabrzmi, prawda?
Tak. Absolutnie tak.
Wracając do tej podróży jeszcze raz, bo to dla mnie ważny moment, a poukładałeś te utwory w taki sposób, żeby mi pokazać, jak do ciebie docierały poszczególne inspiracje i jak tworzył się Gniewomir Tomczyk, nawet nie projekt jeszcze, ale ty jako artysta? Jest to chronologia wydarzeń?
Nie jest to chronologia, jest to po prostu tak ułożenie kompozycji, żeby ta paleta barw, która jest dość różnorodna, żeby ona przechodziła w harmonijny sposób.
Czy jesteś bardzo selektywnym człowiekiem? Znaczy, potrafisz selektywnie spojrzeć na to wszystko, co nosisz w sobie, żeby to tak, a nie inaczej ułożyć, żeby ta harmonia rzeczywiście zaistniała, bo płyta jest harmonijna i spójna. No ale to jest kolejny moim zdaniem proces, tak?
Mhm.
Niektórzy nie mają takiego zmysłu rozważania pewnych rzeczy w sobie, ustawiania czy wartościowania nawet.
Bardzo często nawet tytuł utworu, aranżacja kompozycji i taki ogólny zarys płyty jest najpierw, zanim jeszcze właśnie dojdę do doprecyzowania kompozycji i nagrywania ich. Więc ta wizja jest od samego początku.
A z ilu rzeczy zrezygnowałeś? Bo nie sądzę, że po pierwsze to wszystkie inspiracje, jakie ciebie dotykają. Po drugie, wydaje mi się, że w niektórych momentach te utwory mogłyby swoim rozmachem jeszcze więcej zawierać w sobie i pójść jeszcze dalej.
Nobody's business. Do it in my way. Press gone all alone. A little, a little bit no running. My work sing through. Still my way. My way.
Tak, i tutaj muszę powiedzieć, że tym głosem też był management, który mówił: Gniewko, fajnie, ale
Okej. Okej. Czyli kogoś słuchasz jeszcze.
tak, nie bardzo, bardzo zwracam uwagę na wszelkiego rodzaju rady. Ja mam duże predyspozycje do rozdmuchiwania, do dużych form, co mnie bardzo inspiruje, do długich intr, do rozbudowanych właśnie form, do korzystania z gości.
No wiesz, jakieś fusion to też jest coś, czego dotykasz nie po raz pierwszy zresztą, prawda?
Tak, tylko że tutaj właśnie ktoś, już nie pamiętam, w którym radiu, ale był taki komentarz, że fajnie, że te utwory są różnej długości, ponieważ płyta się nie nudzi i przechodzi w różnorodny sposób pomiędzy utworami, czego nie planowałem. Wyszło to dość spontanicznie, ale tak jak się teraz zastanawiam, to bardzo fajnie w sumie to wyszło. Na pewno niektóre kompozycje z tej płyty w głowie już słyszę rozpisane na większy skład.
Powiem tak, nie w samych długościach poszczególnych utworów widzę to zróżnicowanie i koloryt tej płyty, więc nie będę polemizował co do tego. Natomiast wydaje mi się, że wciąż mi pokazujesz, nie dopowiadając, że jeszcze coś mnie czeka i to mnie ciągnie dalej na tej płycie. To jest dla mnie takim argumentem, żeby słuchać dalej i znajdować kolejne elementy. No i to też jest punkt wyjścia do takiego pytania, a na jakim etapie teraz się znajdujesz? Bo płyta jest zapisem jakiegoś czasu w twojej twórczości. Przychodziłeś od czasu do czasu, bądź przysyłałeś mi te nagrania. Przecież ja je znam z kilku lat wcześniej, są minimalnie pozmieniane na przykład i to się zmieniło, ale dzisiaj wydaje mi się, że już jesteś na innym etapie, prawda?
Tak. Dzisiaj jestem na etapie, że kolejna płyta już jest zrobiona i tak jak wspomniałeś na początku, faktycznie ta płyta i te kompozycje były rozbudowane.
Okej.
Na początku miałem przygotowanych 15 kompozycji na ten album. Stwierdziliśmy Właśnie razem z managementem, że to jest za dużo i że trzeba podejść do tego bardziej uprościć i tak bardzo rozbudowane moje wizje i finalnie właśnie zawarłem 9 kompozycji na tej płycie. Zostało 6 i te 6 już jest przygotowanych tak naprawdę do kolejnej publikacji, ale one zdecydowanie się różnią. Mogę zdradzić, że kompozycja ostatnia, Noise Enter, to jest zapowiedź właśnie wejścia w ten świat, więc to nie jest przypadkowe, że to jest Noise Enter.
Okej. Okej, okej.
Robiłem bardzo dużo rzeczy, nawet bardzo, bardzo dużo rzeczy.
Mhm.
I tak naprawdę sprawiało mi to radość, ale teraz zrozumiałem też, ta pandemia właśnie dała mi to, że dała mi możliwość przymusowego takiego odpoczynku i skupienia się na sobie. I zrozumiałem, że rozwijając to i skupiając się na tym, jakby dużo więcej mogę zyskać i też mogę po prostu robić to, co w życiu najbardziej mnie interesuje i kręci. I tak naprawdę chyba w tą stronę idę, żeby zająć się po prostu swoimi sprawami.
Okej. Postawię taką tezę, to dojrzewanie, wiesz?
Tak, absolutnie, <laughs> absolutnie.
Aczkolwiek nie wiem, czy tak do końca ci wierzyć, że za moment znowu się nie rozpędzisz, bo wiem, że cię tak wiele interesuje.
No może tak być, no.
Jedno jest dla mnie pewne. Uważam, że płytą, którą dziś pokazuję tutaj, o której rozmawiamy, sprecyzowałeś bardzo mimo wszystko siebie, swój język wypowiedzi, swoją muzykę, że będziesz rozpoznawalny dla ludzi.
A to bardzo mi miło.
Myślę, że zamknę oczy i kiedyś usłyszę coś i powiem, o, musi tam być Gniewomir Tomczyk, albo to on po prostu. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo mi miło. Bardzo dziękuję.
Ether Jazzu.